Hej ludzie! Witam ponownie. Eee, jak widzicie, z tej strony Helena. A to jest znowu zagrajmy w Dishonored. Mam podwójny skok? Mam. Eee, bardzo dawno nie grałam w tą grę. Okej, co tu mam? Jeden eliksir skokowa, jeden ten. Eee, trochę chujnia. Zabrali nam broń. Ten jest blok. Ale fajny miecz. Fajnie wygląda. Okej. Okay. Coś tam pamiętam. Co prawda nie za dużo. Ale wciąż jednak coś pamiętam. Hmm. Okej, ten idzie tu. Ten tu schodzi, czy on tu nie schodzi? Aha, oni się zamieniają. Dobra. Zmieńmy sobie. Okej. Trochę wyszłam z wprawy, ale przyznam szczerze, że i tak mi nieźle poszło. Pieniądze! A od ciebie nic nie mam, tu jest kartka. Yy, Rinalda, wykonaj robotę tak jak ci kazano i nie kwestionuj więcej moich planów. Tak, kobiety, które spotykają się w ruinach rezydencji Brigmere, posiadają zdolności takie jak nasze i wykorzystują zatrute strzałki, ale podobnie jak dzielisz moją zdolność migania przez przestrzeń dzięki sztuce z, tra- z transversałem, Jezu, dziedziczysz także moją odporność na niektóre toksyny, tak jak ci powiedziałem, gdy do nas dołączyłeś. To kolejny z moich darów, którykolwiek służy mi wiernie. Współdzielić część mojej mocy, to może choć nie musi pomóc ci przeciwko ich truciznom. Przywódczyni wiedźm z Brigmore ma zapłacić za swoją zdradę. Jeśli ci się uda, twoja działka wystarczy do wybudowania sobie pięknego domu w Serkonos na starość, zakładając, że jej dożyjesz. Dołd. Czad. Jest tu coś? Tu jest kasa. Ale jest coś jeszcze? Nie. Musimy iść dalej. Uuu. Mamy iść tam. Bazy dezerterów. Jest pełno wody. Jak ja się stąd wydostanę? To jest niby hak. Dolecę tam? Bo nie wiem. Oj, nie to.
Nie za bardzo, ale tam powinnam być w stanie wskoczyć. Chyba. Chyba że po prostu zeskoczę i wpadnę do wody, ale wtedy mnie te zeżrą. Dobra, to było F cztery czy F pięć? F cztery. U, to było F cztery. Uff, jaki czad. Dobra. Yeah! O, żyję. Okej. Dobra. Z powrotem oko. To jest nasza podstawowa umiejętność. A nie, to są jakieś owoce. Tak w ogóle są tu jakieś te serca i artefakty. Tam jest kościany amulet. Do twojego sprzętu, do bazy Donla. Eee, spróbujemy się dostać do mojego sprzętu. Tu mamy czas, tu mamy oko, tu mamy zdjęcie, okej. Już kompletnie zapomniałam, co tu się czym robi. Hmm. Tutaj mamy niby bliżej, ale chcę odzyskać swój sprzęt. Tam są ludziki, a to są te ohydne ryby. To są ludziki? A nie, to są te ohydne kwiatki. Jest jakiś ludzik. Aha. Da się okrążyć tam te kwiatki? Okej, tam jest jakiś... W ogóle przestań kucać. Aha, ja nie kucam. Tu jest łańcuch. Mhm. Mam granat. I bełty. Okej. Mam już jakąś broń. Dziewięć pocisków aż czad. Przejdziemy tu. A tu jest wejście, tak? Dobra. To na razie idziemy po nas, nasz sprzęt. On jest dla mnie jednak trochę cenniejszy od... No może nie jest dla mnie cenniejszy. Sęk w tym, że ze sprzętem będzie nam po prostu łatwiej. Uwielbiam to oko widzące wszystko, bo po prostu widzimy dzięki niemu wszystko.
Tam jest kościelny amulet. Pod nami. O! To są płaczki, nie wiedziałam. Dobra, kościelny amulet. I co on nam daje? Jedzenie leczy cię nieco lepiej. A co my tu jeszcze mamy? Maksymalny poziom twojego zdrowia został nieco zwiększony. Znajdujesz większe ilości amunicji. Bardzo rzadko mikstura daje ci pełną manę. Wymachujesz mieczem umiarkowanie szybciej. Bełty wbite w wroga łamią się rzadziej. Szczur atakują cię rzadziej. No to tą manę w sumie możemy wyłączyć. Yy, bardzo rzadko pełną manę. No. Damy sobie to. Zdrowy apetyt. Bo teraz nam się to dużo bardziej przyda. Okej, idziemy po naszą broń. Tam są płaczki. To mi się bardzo nie podoba. Chociaż w sumie to nie mamy większego wyboru. Mhm. Spróbujemy to zrobić po cichu. Aha, one tak po prostu latają w tej z powrotem. Dobra. Dobrze by było je wyeliminować. Okej. Ci się zajmą tymi. O, szlak.
Uhuhu, pozbyliśmy się szczurów. Tererere. Tam powinno być jedzenie. W ogóle tam były sztony, z tego co pamiętam. Dokładnie, sakwa i sztony. Eee, jest tu coś? Puszka z jedzeniem. I nic poza tym. Fajnym motywem byłoby w tej grze koktajl Mołotowa. Tak. Zatopiona dzielnica. Informacje książka. Aha, dobra. A, tnie się. Dobra, idziemy dalej. Tam jest moja broń. Zwłoki. Pewnie też są zwłoki. Tutaj jest jakieś przejście, nie? No to idziemy dalej. Tu jest płaczek. Tam jest płaczek. Tam jest moja broń. Ściana, amulet i runa. Hmm. Do bazy. Okej. Jak poleciał w powietrze. No zapraszam, zapraszam. Pięknie. Trochę wprawy. To nie było nawet takie trudne. Okej, zbieramy fanty. A. A, trochę kasy, trochę kasy. Jakieś żarcie. Spierdalaj, butelko. To jest trochę irytujące, że on tak bierze to wszystko. Te wszystkie butelki i tak dalej. Chociaż w sumie to trochę moja wina, bo klikam namiętnie ten przycisk. Co to właściwie jest? Aha, to jest ten zbiornik z tym. Dobra, idziemy dalej. Oczko! Uwielbiam te moce jego. O. Ej, tam jest runa. Tam jest amulet, tam jest moja broń. Zejdziemy najpierw tu. Tu są fanty. A ja lubię fanty. Eliksir sokołowa. Sztony. Co to jest? Daję forsę. A, otwórz się, szafko. Raz, dwa, trzy. Tran. Forsa, żarcie. Czad.
Opa. Stryk. Aha. Ma tutaj tego. A co to w ogóle jest? Pamiętaj, by trzymać schody w pozycji góra przez cały czas, o ile nie występuje zmiana szychty lub paląca potrzeba. Niezastosowanie się do tego połączenia może skutkować uszkodzeniem sprzętu i lub utratą życia. W przypadku nagłej potrzeby główne zasilanie zostanie wyłączone. Użyj zapasowego odbiornika po prawej, aby przywrócić zasilanie tego panelu kontrolnego. Okej. Stan zachodni. Si. Powinnam to przeczytać, a mi się nie chce. Okej, gdzie są te wszystkie zbiorniki z olejem? To mi się pokazywało. Najwyraźniej tutaj, tak? Tam są. Ale tam są też te gówna. Tu jest jakiś, ale to jest pusty czy pełny? Pusty zbiornik na tran. O! Jak miło. Napełnij zbiornik. Idziemy. Tutaj. Ale czad, otworzyliśmy sobie drogę na górę. Zajebiście. Zastanawiam się jeszcze, czy tam nie pójść, ale chyba zrezygnuję. W środku są płaczki, jak zwykle. Okej. Idziemy. Do twojego sprzętu. Sprzęt gdzieś tam, tak? Kościany amulet jest pode mną. Oj, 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 oj! Myślałam, że się zawali.
Jest tu gdzieś wejście na... Jezu, myślałam, że się nie złapę. Znaczy, że on się nie złapie. W ogóle... Aha. Mam nadzieję, że mnie słychać. Nie. Gdzie tu jest przeklęte wejście?
Why would he come back here?
Hard to say, but we should watch the streets. We'll see him from the rooftops.
All right. If nothing else, we can cut him off at the market.
We can't get through the rail station without the key.
This one is resourceful. You'll find a way.
Przepraszam was, musiałam się napić. Eee... Dobra, nieważne, idziemy dalej. Znowu się przez chwilę bałam, że nie nagrywam. Boże. Ja dzisiaj jestem pełna obaw. Hi. Hehehe. Ej, nie idź w dół. Okej, szukamy swojego sprzętu. Chamstwo. Co to jest? Tu powinna być gdzieś notatka informująca mnie, co to jest. Powiedz swojemu dowódcy zmiany, aby przydzielał zapasy awaryjne każdej szychcie. Tutaj ciągle następuje spięcie obwodów. Przynajmniej z, zezwólcie nam wkrótce yy, wkładać karnister z tranem do zapasowego odbiornika obok mostu, aby nie było przerw w zasilaniu. Do Kroćset jesteśmy kampanią Gravesa. Można by pomyśleć, że stać nas na jeden dodatkowy zbiornik naszego własnego tranu. Albo jeśli chcesz, bym to ujął wprost. Bez zasilania most pozostanie podniesiony. Jeśli most jest podniesiony, nie mamy dostępu do hali rafinerii. Nie mając dostępu do środka, nie możemy wykonywać naszej roboty. Jasne i proste. Zbiorniki z tranem nadchodzą. Ale kurwa zabawne. Jest tu gdzieś przejście? Pewnie jest, ale na razie pójdziemy sobie tak. Ponieważ tutaj nie ma żadnych konkretnych przeciwników. Książka, co to jest? Harpunnika dziobowego. A to już czytaliśmy chyba. To też czytaliśmy. Właściwie to nie wiem, czy to czytaliśmy, czy nie, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty już tego czytać wszystkiego. Chodź tu. Tutaj nic nie ma.
Tu jest jakaś mapa terenów. Musimy się dostać tam. Hmm, hmm, hmm. Żeby się dostać dalej, musimy się dostać tam. Spróbujemy tamtędy. Nie? Jak się dostać do tych zbiorników? Istnieje też możliwość. Na serio, nie wierzę w swoją głupotę. Przepraszam wszystkich, którzy to oglądali. Leć! Zbiorniku, leć! Podnieś. Jest jeszcze coś godnego uwagi? Nic. No to lecimy. Jej! Mamy zbiornik. Napełnij. Dziękuję. Opuszczaj. Tyle? A most? Nie mam teraz jakoś skoczyć na tę linę, co? Bardzo zabawne, kurwa. Aha, mają po prostu nacisnąć drugi raz. Aha, zabawne. Giń. Żarcie, tran. A, ty chuju! Przeklęte dziadostwo.
Jest po drugiej stronie ściany, żartujecie sobie? Co tu jest? Wiwisekcja wieloryba. To już było. To jest wszędzie tran wylany. Przetwarzanie tranu też już czytaliśmy. To jest runa. Jezus Maria, a tam jest ich kupa cała. No okej. To już wszyscy. Skrzynia na broń. Dziękuję bardzo. To się nazywa ekwipunek. Co ja tu mam? Ten. Kusza, kusza, bełt do kuszy, strzałka usypiająca, bełt zapalający, pociski, granaty, ostrza sprężynowe. No, ale zajebiście wygląda ta kusza. Ach, cudo! Stęskniłam się za tobą, moja droga. Aha, mam już wszystko. W tej skrzyni był cały mój ekwipunek. Zaraz, czyli... O, dziesięć, dziesięć, ha, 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 jak fajnie. Tutaj z dołu nie ma żadnego wyjścia, co? Dziękuję. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale co mi tam. Runa! Znaleziono jedną na pięć run. Chciałabym wrócić po ten amulet, ale szczerze mówiąc mi się nie chce. Szczerze mówiąc to chyba muszę tam iść. Nawet nie wiem, czy to jest... To jest na zewnątrz, oczywiście, że to jest na zewnątrz. Zajebiście, Hela. Płyń, płyń, mój człowieczku. Mam mało życia. Znaczy zdrowia.
Jeszcze wyżej, tak. Hmm. To jest tutaj, czyli musimy spaść tutaj po prostu. Proste, dziękuję. I co nam daje ta runa? Yy, możesz dłużej opętywać białe szczury. A, ja tego nawet nie używam, nie mam tego zaklęcia nawet. Okej, to wracamy do bazy Dafton, Doudlan czy czegoś tam. Aha, bo pod nami są te gówna. Nie mogę? Dlaczego? Okej. Teraz jakoś mogłam. Szczerze, skrytobójcy uruchomili swoją pułapkę, gdy próbowaliśmy przekroczyć wąski most. W tym wąskim gardle mogli nas zdejmować jednego po drugim. Myśleliśmy, że zdołamy wciągnąć ich do środka, gdzie nasza przewaga liczebna mogłaby coś zmienić, ale to nie miało znaczenia. Teraz tylko ja pozostałem przy życiu i czuję, że to życie wymyka się ze mnie z każdą minutą. Proszę, jeśli druga grupa spróbuje tędy zejść, strzeżcie się tego mostu. Oni nasłuchują odgłosu otwieranych drzwi, zwracajcie uwagę na dach. Nawet niewielka ich liczba stanowi duże zagrożenie. Dzięki za ostrzeżenie. X B. Fajne mają miecze. Okej, F cztery. I wychodzimy. <laughs> Idziemy dalej. Nasłuchują dźwięków, co? Granaty. Pistolet. Mam maksymalną ilość amunicji. Tam jest ludzik z rzeczami. Ale są też te gówna, które strzelają. A nie mam zamiaru tracić życia. Aha, jesteśmy po drugiej stronie tej śmiesznej bramy, w której byliśmy. Mógłbyś... Musimy się udać tam. To jest pistolet. Jest tu coś jeszcze? Nie sądzę. O, tam jest jeden.
Mogę się do niego jakoś dostać w ten sposób tu. Tam jest jeden. Pięknie. Do widzenia panu. Ojojoj! A ty tutaj czego? Ahaha! Ty chuju. Drań. Klucz, Jezu. Przeklęty. Cholera jasna. Tak czy inaczej, jest ich tu więcej. A ja żadnego nie widzę. Idziemy dalej. Pójdziemy tu. Dwa strzały na nich.